Kolejne stoisko, które jest dla mnie zaskoczeniem. Mamy polskiego producenta przyczep. Przyczepy z laminatu, to nie są Chińczyki. Firma four est, four est. Pojawi się Wam link do, do, do strony internetowej oraz do, w opisie będzie też link. Mamy tutaj osobę, która wszystko wie o tych przyczepach i nam coś powie.
Dzień dobry, witam. Jestem producentem tej oto tutaj przyczepy, którą zaraz za chwilę dla Was pokażę. Jest to przyczepa wyjątkowa, jest ona cała z kompozytu. Czyli laminat mamy, nie mamy żadnych połączeń, żadnych elementów aluminiowych, wszystko to jest w kompozycie, tak jak produkuje się łodzie. Generalnie jesteśmy też producentem łodzi, ale to jest już inny temat. Przyczepa powstała, zrobiona przez nas, całkowicie polski produkt. Nie ma tu nic, co by jak gdyby było spoza Polski.
Jak w każdej przyczepce tego typu mamy coś, co jest yy, bazą do naszych różnych gadżetów. Jakbyś mógł poopowiadać, co tutaj, co tutaj jest.
Wyjątkowością wydaje nam się, że jest ta masa schowków. Każdy schowek jest mega pojemny, dużej pojemności. Możemy naprawdę schować sporo rzeczy. Z fajnych elementów oczywiście wysuwana ławka. Mega obszerny schowek, w którym możemy bardzo dużo rzeczy pomieścić. To jest podstawa. Dodatkowo szafeczka. Jeden z fajnych elementów jest ta szafka, która powoduje nam taką rzecz. Witam. Tutaj dla naszej kochanej kobiety podajemy kaweczkę.
To jest fajny patent, taki trochę jak, jak w, w nartach, że możemy coś podać do, do, do przodu.
Do środka.
Okej, to teraz tak, kolory, jak to wygląda, jeśli chodzi o, o malowanie.
Prak- Praktycznie każdy kolor możemy osiągnąć, aby kolor był dostępny w palecie R A L. Niech to będzie czerwony, niebieski, zielony. Możemy równie dobrze jako wystrój malować te elementy, czyli całe kompozytowe szafki w kolorze, jaki tylko chcemy. Ten element może być czerwony, zielony, niebieski, pod samochód, pod kolor oczu kobiety, pod paznokcie nawet.
Bardzo dobrze to wygląda. Mam prośbę o pokazanie, zademonstrowanie tego, co mamy w środku, ile osób, jak to wygląda, jaka jest waga, bo chyba o wadze nie mówiliśmy.
Nie. Waga tej przyczepki stosunkowo będzie około sześćset do sześciuset dwudziestu kilogramów, czyli na lekkich, na lekkie prawo jazdy do siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów, bez hamulców, zawieszenie niezależne, dwa niezależne wahacze, amortyzatory, sprężyny możemy wyposażyć również w powietrzne pneumatyczne zawieszenie, akurat to, które jest tutaj na tamtej przyczepie.
Ale jak jesteśmy na zewnątrz, no to jeszcze mamy ochronę przed słońcem i deszczem.
Mamy markizę, która idealnie się sprawdza w warunkach takich deszczowych, ładnie składana, w odpowiednim pokrowcu. To jest w standardzie. Teraz chciałbym pokazać, chodźcie, zobaczycie, jak wygląda środek przyczepy. No to witamy na salonach w takim razie teraz. Chciałbym Wam pokazać ten element wewnętrzny, gdzie jest też masa schowków. Możemy tutaj naprawdę umieścić bardzo dużo rzeczy, półka duża u góry. Zobaczcie. Tak wygląda ten element, który wcześniej Wam pokazałem. Czyli to jest podanie kawki do środka, cokolwiek chcemy, ewentualnie jak tutaj coś zjemy, chowamy wewnątrz, z tamtej strony możemy sobie odebrać. Tu jest ciekawy temat. Wysuwany stoliczek, na który możemy sobie śniadanko spokojnie zjeść bezproblemowo. Fajnym atutem jest to, zobaczcie, jak wysoko ta przyczepa ma sufit, nie ma klaustrofobicznej jakiejś tutaj takich scen. Tu miejsce teraz przednie, wyposażone w lampki, które natężenie światła zmieniamy, się bawimy, jest ładowanie, schowki. Tu jest duży, bardzo duży, obszerny schowek, bardzo duży, obszerny schowek na pościel, na różnego rodzaju rzeczy.
To jeszcze tutaj mówiłeś o tej drugiej przyczepie, która jest prototypem i tutaj macie pneumatyczne zawieszenie.
Tak. Dokładnie tak. Przyczepę i również i to możemy wyposażyć w pneumatyczne zawieszenie, ale pokażemy Wam na chwileczkę chociaż
Tutaj na, na przebitce teraz będziecie widzieli, jak to, jak to wygląda, gdzie was można znaleźć, jak się z wami skontaktować.
Augustów, Forest wpisać w internecie, z pewnością znajdziecie Forest przyczepa offroadowa.
Ale cztery rest, four rest.
cztery S, cztery S, tak fonetycznie i ewentualnie cztery S wpisać, bez problemu nas znajdziecie, dzwonić, się pytać, z ceną się dogadamy z pewnością. Wyposażenie standardowe lub mega standardowe, mega dodatki.
I zapraszamy do, do kontaktu, do zakupu.
Augustowa. Augustowa.
Odwiedzicie piękne tereny, piękne tereny, można sobie offroadowo się wyżyć.
Opinia jest super. Tak.
Więc zapraszamy do Augustowa i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Tak jest. Dziękuję bardzo.